Poszli.
To lepiej nie nagrywaj.
Action! Polsat cyfrowy.
dwa tysiące osiemnaście, nie? Dopiero będzie na eterze, nie?
A ja, a jak? Solorz dopiero wypuści.
Genau.
Jedziesz.
Była impreza w szkole dla nauczycieli. Warunek był, że nauczyciele muszą się za coś przebra- przebrać, nie? No i pani Kasia, powiedzmy.
Nie, żeby tak, żeby wszyscy na ciebie.
Ale jak zajarzył.
Ciągniesz?
Dobra, pani Jola z matematyki, nie?
Mateusz. Daj pan.
Przyszła do domu, myśli, za co tu się przebrać, nie?
Porządek.
Myśli, kurde, no. Warunek jest, żeby wejść, trzeba się przebrać, nie? Wpadła na pomysł. Rozebrała się do naga, wymalowała się białą farbą, poszła na imprezę. Przychodzi pod do szkoły, nie? Dyrektor jej otwiera drzwi. Pani Jolu, za co pani się przebrała? Pani Jola wstała, podniosła, podniosła nogę za dziurę w zębie.
Co robicie? Gdzie?
Kurwa, za dziurę w zębie, kurwa.
Nie.
Mega kawał, kurwa.
Już myślałem, że za czerwoną fugę w szpitalu, kurwa.
Nie, tylko za dziurę w zębie, kurwa.
Za chuj, za chuj.
Chciałem zobaczyć, jak wygląda różowa fuga na czarno.
Kapelka, tak.
Genau, jest kawał ten.
Tak, tak.